Dziś zrobimy kotlecika De Volaille'a. Jest to bardzo, bardzo popularny kotlet już z czasów mojej młodości, a ponoć no i z PRL-u aż. <laughs> Ale zrobimy kotleta De Volaille'a takiego prawdziwego, bo słyszałem o przepisach, że się zawija z serem, to jest De Volaille, że z czymś tam to jest De Volaille, albo jeszcze inaczej to jest De Volaille. Nie, dziś zrobimy prawdziwego kotleta De Volaille'a z masełkiem i z natką pietruszki.
Prawdziwego z PRL-u.
No, tak, od czego zaczniemy? Zaczniemy może od tego, tak, że rozbijemy mięsko. Albo nie, najpierw nastawimy tłuszcz. Nastawimy tłuszcz, akurat frytkownicę mam zepsutą, ale to zrobimy w garneczku, jak ktoś nie ma frytkownicy, proszę bardzo, można też zrobić De Volaille'a w głębokim tłuszczu. Garnek z olejem i nagrzewamy. A my wracamy do mięsa i proszę bardzo, mamy filecik z kurczaka. Zobaczymy, troszeczkę go może jeszcze obsuszymy. Tak. Weźmy trochę folii, żeby nam to mięsko nie chlapało po kuchni. I rozbijamy tą błoną od góry, tak? Nie za mocno. Pamiętaj, że filet z kurczaka jest bardzo delikatny. Pamiętaj, żeby brzegi fileta były dobrze rozbite, on się później ładniej zaklei.
A po co robiłeś tym ręcznikiem papierowym, jeszcze obsuszałeś?
A kochani, to jest dobre pytanie. Mięso, jak jest dobrze wysuszone, to ono później nie strzela tak, jak rzucasz na głęboki tłuszcz. Bo tak zaraz tu olej potrafi czasami cały uciec ci, jak jest za mokre mięso, a tak jak jest obsuszone, to nie ma tego problemu. Teraz mamy rozbite już tutaj filecik. Dajemy pieprz z solą. Nie za dużo. Dajemy pieprz z solą. Dajemy do środka masełko. Tak prawie centralnie. I natkę pietruszki. Nie żałujmy. I teraz zawijamy. Ja sobie pomogę nożem trochę, dlatego że filet jest delikatny, żeby się nie porwał. To możemy sobie pomóc troszkę nożem. Przekładamy tutaj mocno. Zakładamy te ranty. De Volaille jak jest fajnie zamknięty, dobrze zawinięty, to on nam to masełko zostanie w środku i dopiero na talerzu nam ładnie wypłynie. I proszę bardzo. I tu mamy drugiego kotlecika.
Zawijamy. I teraz rozbijemy jajeczka. Dajmy tutaj do jajek jeszcze troszkę soli, pieprzu. Już w środku pamiętajcie, że jest osolone, opieprzone. Tak, jajka mamy rozbite. I teraz formujemy kotleta.
Najlepiej oczywiście jak robią to dwie osoby, no ale jak nie ma drugich rąk, to nie. Trzeba sobie poradzić, prawda?
Tak, tu uciskamy.
Ten kotlet akurat ma to do siebie, że masło bardzo szybko się w głębokim tłuszczu gorącym rozpuści. Dlatego trzeba zrobić go dwa razy, żeby pozaklejać te wszystkie dziurki, prawda?
Dokładnie, drugi raz teraz właśnie. Jeszcze raz, tak. Dokładnie tą samą czynność. Chodzi o to, że dwa razy, żeby to masło nie wypłynęło, żeby było wszystko zaklejone ładnie. Tak, i drugi kotlecik. I właśnie drugi raz ta sama czynność, żeby to wszystko ładnie uformować, pozaklejać, tak, zaszpachlować, żeby masło nie uciekło.
Pozaklejać jak u polskich mechaników samochodowych.
Ale to jest jajko z bułką tartą, czyli to szkodliwość niewielka. <laughs> Sprawdźmy, czy tłuszcz jest dobry. O, bułka tarta się piecze, czyli jest tłuszcz dobry. Wrzucamy. Jak masz frytkownicę, to tak 180 stopni tłuszcz, żeby miał. De Volaille dochodzą. Ja wcześniej włączyłem piekarnik, nagrzałem do 200 stopni i będziemy jeszcze je dopiekać w piekarniku, ale to za chwileczkę, jeszcze chwilę mogą być tutaj w tłuszczu.
Jeszcze za blade są, prawda?
Jeszcze za blade, tak, tak. Tak, De Volaille są już ładnie opieczone. I teraz dla pewności, żeby nie były surowe, po prostu na jakieś 7-8 minut do piekarnika na 200 stopni i one ładnie dojdą nam. W środku nie będą surowe, będą... De Volaille, zobaczcie, jest już usmażony.
I teraz chwila prawdy.
W piekarniku doszedł.
Czy mięso nie jest surowe?
Patrzcie, jak ładnie wypływa masełko, tak.
Masełko.
I widać, że jest dopieczony. W piekarniku ładnie doszedł. Tak. Jak będzie smakowało? Jesteś zadowolony? Daj lajka, zasubskrybuj. A jutro będziemy robić skrzydełka na ostro, takie do piwa, taką zakąskę po prostu męską, ostrą. Zapraszam.